Cześć, witajcie. Dzisiaj spróbuję odpalić zapalniczkę koparką kołową, obrotówką. Jest to bodajże 2003 rocznik, łyżka 1,80 m. Także zobaczymy, czy odpalę tą zapalniczkę. Trochę już mało gazu jest, nie wiem, czy na tym wietrze, jak spróbuję, jak będę próbę robił koparką, czy to pójdzie. No tak to wygląda, nie było idealnie, ale może spróbuję kiedyś z jakąś, bo tu jest półokrągłe na dole, nie ma płaszczyzny. Ale może spróbuję kiedyś gdzieś na jakimś równym terenie, bo to akurat jestem w lesie teraz, nie? No dobra, to pozdrawiam wszystkich serdecznie, do usłyszenia, na razie.